Na adres Psotno, Śmieszna 40, przyszła depesza o takiej treści. W sadzie rumiane dojrzały jabłka, stop, przyjeżdżajcie, stop, stop, podpis babka. Romek przeczytał i parsknął śmiechem, Tomek z fasonem rzekł: no to w dechę, fiu! Jak parowóz zagwizdał Kostek, odjazd, jedziemy, jasne i proste. W drewnianym domku, w słonecznym sadzie czeka ich babka, pasjanse kładzie. Na swojską nutę w radio rżną basy, babka do taktu stuka obcasem. Przez dołki, górki, przez most na skróty idą trzej chłopcy równo but w but. Od lewej Tomek, Romek i Kostek, nierówni wiekiem, lecz równi wzrostem. Krok w krok za każdym cień jego kroczy, sierpniowe słońce niebem się toczy. Szorstki skrzyp miotły i furkot spódnic i zgrzyt żurawia z wodą u studni. Stukot chodaków z kąta do kąta, co się tu dzieje? Nic, babka sprząta. Na przyjazd wnuków biega jak fryga, choć ósmy krzyżyk na grzbiecie dźwiga. Wozem na jarmark prosiaki śpieszą, cóż, dużo szybciej i lżej niż pieszo. Skoczyli chłopcy, mówiąc bez blagi, przybyło w wozie 100 kilo wagi. Trach, pękły osie na kiepskiej szosie, woźnica srogi, więc lepiej w nogi. Babka i koty skaczą przez płoty, radość odmładza, jak widać po tym. A chłopcy żyli tym, czym kto miał, co wedle przysłowia. Podróże kształcą. Błądząc po drogach zgubili mapkę, jak więc odnaleźć jabłka i babkę? Z braku pieniędzy jeżdżą na dachu, choć im drgocą łydki ze strachu. Upłynął miesiąc, spadają jabłka, na próżno wnuków wygląda babka. Zgięta we dwoje, z wielkiej żałości, sama je zbiera, aż bolą kości. Gdy tak wędrują, 100 dni już blisko, ujrzeli nagle w polu lotnisko. Biegną na przejazd do samolotu, co właśnie gotów był do odlotu. I tak jak stali, chudych jak szczury, zabrał ich pilot na lot wśród chmury.
Śnieg już do pasa na polach leży, a babka czeka, czeka, bo wierzy. Wśród trzasku polan, kocich pomruków robi trzy swetry na przyjazd wnuków. Lecą! Wtem Kostek dojrzał jabłonie. Skaczemy, krzyknął na spadochronie. Skoczyli! Wicher, co gnał przez pole, porwał ze sobą trzy parasole. Nadszedł listopad z deszczem i słotą. Ciężko jest babce żyć ze zgryzotą. Dom zaniedbały, myszy w spiżarce, wreszcie zgniewały babkę te harce. Czają się koty, czatuje babka, a mysz kpi z dziury, to ci pułapka. Na adres Psotno-Śmieszna 40 poszła depesza o takiej treści. Drodzy rodzice, stop jemy jabłka, stop nasza babka to taka babka.